Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Witam wszystkich oglądających, dziękuję za wszystkie subskrypcje, łapki w górę oraz komentarze. Jak widzicie, tutaj słoneczko mi nie świeci, no i samiczki mogą sobie na spokojnie siedzieć, ale powiem Wam, bo dzisiaj mamy sobotę, w piątek ten upał trzydzieści sześć stopni było u nas w cieniu, dał się trochę królikom we znaki i mi. Na całe szczęście odpukać w niemalowane, to tak dla przesądu, żaden królik nie stracił życia w ten dzień u mnie z powodu udaru. Starałam się chłodzić króliki, wiadomo, jakoś dbać o to, żeby nic im się nie stało. I dałam radę i przeżyły wszystkie. Młodziaki też, co Wam muszę powiedzieć, no niestety dochodziły mnie słuchy stąd i ówdzie, że jednak gdzieś tam króliki niestety komuś padły. To jest bardzo przykre, no ale niestety wiem, że upały mają być gorsze, no ja nic nie dopuszczam, także ja czekam sobie, aż te upały teraz przejdą, e, czyli pewnie do połowy końca sierpnia. No i tak to wygląda. Jak widzicie, ja mam trochę klatek w cieniu, ale jednego nowy reksik tam się wyłożony leży. Są pozasłaniane w miarę możliwości. Tą moskiterę muszę w końcu wymienić. Czyściłam ją, ale no niestety mój pimpuś robi swoje. Zobaczcie, nawet króliki same się bronią przed tym upałem. Chowają się tam daleko w tył klatki, a tutaj zgarnują sobie całą słomę. No tutaj nawet nie mam co sprzątać, bo właśnie wczoraj było sprzątane. U nie wszystkich oczywiście, bo nie wyrobiłam się. W tym tygodniu zapowiadają deszcz, więc króliki będą miały w miarę labę. Jeszcze jutro trzydzieści stopni w cieniu, także też będzie nieciekawie. No i tak to się prezentuje. Nie pimpuś, powiedz tak. Zobaczcie, jaki ładny kawaler. Chodź, chodź, Pimpek, chodź. Ojej, pokażemy twoje dzieci, co? No i tak, dzieci Pimpusia są tu, razem z jego, powiedzmy, kobietką. E, tak, są tutaj, są, jeszcze, jeszcze czekają na spokojnie na swoją panią. Tak, jeszcze muszą dobić terminu, kiedy sobie pojadą. Na razie to jeszcze nie mają pełnych dwóch miesięcy, dopiero sześć tygodni, a już są takie właśnie spore. Więc tak to wygląda. Niedługo będą wielkości mamy, się śmieję, ale nie widać, że jeszcze im dużo brakuje.
Co się tyczy baranki, to jej nie posprzątałam, tak, wiem. Jeszcze jej nie posprzątałam, dlatego że no, czekałam, żeby te upały trochę przeszły. Ona ma tutaj, sama sobie wyczyściła, jak widzicie, deski. No co, niunie, co, tak, od razu Micha. Wyczyściła sobie do gołych desek. Tu, gdzie jest sandezja, no to widzicie, że te deski są aż białe. Tak, pokażę Wam teraz baranki, no to muszę uprzątnąć, ja i tak połowę zebrałam tego. Tu są baranki. Baranki mają już pootwierane oczka, jak możecie zobaczyć. I to już są, niektóre to już są naprawdę duże baranki. Tak, ten jeszcze jest chyba mniejszy, jest tutaj gdzieś ten największy, ale nie wiem gdzie. Ale już widać, że uszy im powoli klaputają. Tak, ale mamy całą piąteczkę tych baranków. Czarne to czarne, ale są. W końcu się udało mieć swoje pierwsze baranki, że tak to ujmę. A mamusia też, myślę, że zadowolona, powiedz, nie? No. <laughs> Zobaczcie, co tu się dzieje. A tam mam jedną nowość, ale wam zaraz pokażę. Znaczy nowość, no dobyło mi jednego królika, ale już jak możecie zauważyć, to pewnie wiecie, że jeden jest więcej. E, tutaj jest ta samica, nad którą się zastanawiam. No ona chowa jeszcze maluchy. Maluchy są tam, one są już spore. Tak, cały czas te same. Ta już oczywiście pierwsze co to do lizania. <laughs> Powiedz, najgorszy był ten upał. Maluchy są, cała czwóreczka, tak jak było biało-niebieski, niebieski, czarny i czarno-bury, biały. Tak, o jak się wyciągam. Tak, czyli cały czas jest, o właśnie, to jest ten czarno-buro-biały. Ja przypominam, że to są mieszańce, nie są to czystej rasy srokacze, więc na spokojnie mogą sobie właśnie te tutaj rosnąć. Najgorsze banio, bałaganiarze, tak, w tej klatce są tutaj moje dwie samiczki kalifornijski czarny. To są właśnie o te dwie. Oczywiście zajęczak, no i wybaczcie, że tak paluchem, jest tutaj samiczka kalifornijska Hawana. Samiczka kalifornijska Hawana przyjechała sobie od Natalki. Natalka, pozdrawiam Cię, bo pewnie oglądasz. Tak, bo długo szukałam, a nigdzie nie mogłam zazwyczaj trafić na młodą, a zależało mi, żeby to była młodziutka, bo moja niestety kalifornijska, sami wiecie, z piątki wychowała trójkę. No zobaczymy, czy będzie chować maluchy, czy nie. Jeśli nie, to zależało mi ogólnie na samiczce właśnie kalifornijskiej, która nie będzie spokrewniona ani z kuną, Ani właśnie z samcem kalifornijskim czarnym. Zajęczak zawsze musi być na pierwszym planie. Ona musi. I to jest ta panienka, która się chowa tam. Dobrze. A ja myślę, że to tyle na dziś. Jeśli Wam się spodobało, to oczywiście zasubskrybujcie mój kanał, zostawcie łapkę w górę, piszcie w komentarzach i widzimy się w kolejnym odcinku. A ja biorę się dalej za sprzątanie reszty klatek. Do zobaczenia, trzymajcie się, hej!